Dzień dobry kochani, witajcie. Dzisiaj troszeczkę w nietypowych warunkach. Tym razem wybrałam się zwiedzać okolice Avsallar raz jeszcze, bo pamiętacie, że już mówiłam Wam o dzielnicy Avsallar. Tutaj możecie sobie przypomnieć w tym filmiku, jak ta dzielnica wygląda. Dzisiaj wybrałam się tutaj po to, żeby zobaczyć jeden z nowych obiektów, po czym się okazało, że chyba on wcale nie jest taki nowy, to znaczy jest na etapie stanu otwartego, surowego otwartego, natomiast prawda jest taka, że jest niemalże wszystko sprzedane, zostało jedno mieszkanie, a ja wybrałam się obejrzeć, że może tam będę miała coś do sprzedania, więc okazuje się, że mogę tam sprzedać ostatnie mieszkanie, a generalnie plac budowy, prawda? Coraz częściej dzieją się takie rzeczy. A ostatnio pytacie mnie bardzo często, no ale Pani Aniu, pożary przecież i w ogóle Turcja płonie, więc na pewno ceny nieruchomości spadły albo spadną. Kochani, ani nie spadły, ani nie widzę szansy na to, żeby miały spaść. Oczywiście to, co się wydarzyło, to, co tutaj miało miejsce przez bodajże, jeśli dobrze kojarzę, 14 czy nawet więcej dni, ponad 200 pożarów na terenie całej Turcji. Szczególnie oczywiście tutaj całe wybrzeże Morza Śródziemnego, Morza Egejskiego, rzeczywiście dużo połaci lasów spłonęło. Dużo zwierząt ucierpiało, dużo gospodarstw położonych w lasach też ucierpiało, ale w momencie, kiedy zobaczymy, co dzieje się naokoło i nie ograniczymy się do samej Turcji, no to widzicie, co się dzieje we Włoszech, co się dzieje w Grecji, co się dzieje w Ameryce Południowej, co się dzieje w Afryce. Ja tak całkiem z głupia frank sobie otworzyłam ostatnio mapę pożarów na świecie. No i byłam w szoku, bo nie wiedziałam, że jest tak dużo pożarów w tym momencie. Nie będę wchodziła w ten temat, zmiany klimatyczne, czy podpalanie laserem, czy wiecie, orbita i tam na orbicie coś, co właśnie tym laserem tam sobie jeździ. Dużo jest tych teorii. Ja co prawda po obejrzeniu ostatniego filmu właśnie, którego zresztą link pozwolę sobie wsadzić do opisu tego filmu, twierdzę, że to naprawdę nie jest nic, co się naturalnie wywołało. Nie jest to też nic, co zostało wywołane według mnie tutaj z ziemi. Dla mnie ta wersja podpalania laserem jest bardzo, bardzo realistyczna. Obejrzałam kilka filmów na ten temat i po prostu byłam w szoku. A z tego co wiem, z tego co słyszałam dzisiaj u jednego z tureckich socjologów, Abdullaha Çiftçi, okazuje się, że to już miało miejsce wcześniej. Ale nie będę wchodziła za bardzo w to, bo nie taki jest dzisiaj temat. Dzisiaj generalnie chciałam mówić o tym, jak ma się inwestycja w Turcji w obecnych czasach, w czasach zwariowanych, jak widać, w czasach pandemii, w czasach pożarów, w czasach powodzi, w czasach, kiedy tak na dobrą sprawę nic nie wiadomo, co się będzie działo, nie wiadomo na czym się oprzeć, nie wiadomo, co jest stabilne i jak będzie za chwilę. A w czasach, kiedy jesteśmy raptem, jeśli dobrze kojarzę, na 2 lata przed oficjalnym wprowadzeniem cyfrowego euro. No i tak sobie myślę, że większości z nas robi się gęsia skórka, jak słyszymy o tym, że za 2 lata, przepraszam za to, że to się trzęsie, ale coś ostatnio w moim gimbalu znowu mnie zaskoczyło i nie wiem, o co chodzi, że właśnie się trzęsie, a nie powinien się trząść, ale obiecuję, że nad nim popracuję. Wiecie, jeszcze się dobrze nie nauczyłam go obsługiwać, a już go chyba zepsułam. No w każdym bądź razie postaram się nie dotykać stołu, żeby nie trząść. W związku z tym właśnie, że za te 2 lata, czyli 2023 jest oficjalnym rokiem, kiedy ma być wprowadzone cyfrowe euro. W związku z tym ja twierdzę, że niestety, ale prawdopodobnie te 2 lata to jest taki chyba ostatni czas wolności i obym się myliła. Obym się myliła, jeżeli chodzi o wolność inwestycyjną, jeżeli chodzi o to, że sami decydujemy ile, gdzie, kiedy, jak wpłacamy, że nie jest to wszystko w cyfrowym portfelu, że nie jest to wszystko w pełni kontrolowane, że możemy po prostu swobodnie ze swoich środków korzystać. No i biorąc to pod uwagę, że prawdopodobnie jest to te 2 lata w tym starym, w naszym takim systemie, do którego się przyzwyczailiśmy, no to kochani, ja jestem tutaj i mam zamiar przez te 2 lata pomagać Wam. A co będzie potem? Zobaczymy. W razie czego się przebranżowię. Jak się okaże, że już wszystko będzie sprawdzane, jak się okaże, że już nie jesteśmy w stanie wypłacić ze swojego konta pieniędzy bez, że tak powiem, żadnej kontroli i wiedzy i znajomości, co robi się teraz, tak? Bo dobrze wiecie, że w Turcji większość transakcji odbywa się jeszcze gotówkowo, że tylko i wyłącznie transakcje robione pod obywatelstwo tureckie muszą być robione z banku do banku, natomiast wszystkie inne mogą być robione wręcz nawet jest mile widziane, gdy są robione gotówkowo. A w związku z tym, tak jak mówię, no wiecie, ja jestem tu, od czasu do czasu sobie idę na plażę, jak chcę się troszeczkę zrelaksować. Dosyć często jeżdżę bardziej po budowach niż po plażach, ale udaje mi się czasami uciec. Ja, wiecie co, nie będę się bawiła w analityka, bo nie jestem tym analitykiem, okej, lubię sobie posłuchać może nawet codziennie znanych socjologów i znanych analityków tureckich i słucham, i słucham, i cały czas sobie myślę, że okej, dobra, nie jest kolorowo, nigdzie nie jest kolorowo, natomiast ewidentnie trzeba wykorzystać ten czas, zanim będzie gorzej i ewidentnie wiem, że po coś tutaj jestem i to jest chyba właśnie to. Tureckie lokum.
Turecka kawa, turecka plaża, chyba najlepsza w regionie, nie chyba, na pewno najlepsza w regionie. Plaża w miejscowości Avsallar, w części Incekum. Zapraszam tutaj z wszystkich, nie żebym miała robić jakąś super reklamę, ale generalnie jest to miejsce, gdzie naprawdę możecie sobie odpocząć, przy okazji napić się dobrej kawy, zjeść całkiem dobre ekmek arası, kofte na przykład, czyli takie fajne kotleciki mielone w chlebku z różnymi tam warzywkami. No i poczuć tureckie klimaty. Na razie, kochani, idę sobie dalej popływać. Do zobaczenia, nie wiem, chyba nie za tydzień, bo będę w Polsce, jak wrócę. Nie obiecuję kiedy, co i jak, bo dzieje się dużo, a ja muszę trochę odpoczywać też. Na razie. Jasne, jasne, już bym sobie chciała iść popływać, a prawda jest taka, że to, co ostatnio pisał jedna z osób oglądających kanał, pan Piotr, napisał, że ma wrażenie, że ja jestem zawsze rozkojarzona. Ja sobie pozwoliłam w komentarzu odpowiedzieć, że tak, zdarza mi się dosyć często. I tutaj, panie Piotrze, ma pan potwierdzenie na swoją teorię. Tak jest, Ania jest rozkojarzona. I to samo, już się z wami pożegnałam, już miałam iść pływać, a potem sobie pomyślałam, ale poczekaj, poczekaj, przecież w ogóle miało to być inaczej zakończone. A miało być tak zakończone, że oprócz tego, że sobie poopowiadaliśmy troszeczkę o pożarach, oprócz tego, że poopowiadaliśmy o tym, że prawdopodobnie już nie mamy zbyt wiele czasu na to, żeby korzystać z wszystkich plusów inwestowania na południu Turcji, że mamy już chyba tylko 2 lata, tak według mnie, na taką swobodną inwestycję. I właśnie biorąc pod uwagę cyfrowe euro i biorąc pod uwagę to, że Turcja robi niestety wszystko w tym kierunku, żeby swoje prawo dostosowywać do prawa europejskiego, czyli już tutaj swobodny przepływ gotówki, który odbywał się do tej pory, raczej nie będzie miał szansy długofalowej kontynuacji. To pomijając to wszystko, o czym powiedzieliśmy, ja chciałam powiedzieć jedną rzecz. W tej chwili nieruchomości w Turcji, nieruchomości na południu Turcji szczególnie, czyli blisko ciepłego morza, o tyle są atrakcyjne, kochani, o ile można sobie to porównać do tego, w jakiej cenie kupowaliście nieruchomości przed wstąpieniem Polski do Unii Europejskiej. Ja pamiętam w Krakowie, że sprzedawałam mieszkania po 3,5 tysiąca złotych za metr kwadratowy, po czym zaraz w roku wejścia Polski do Unii Europejskiej już to było trzykrotnie więcej, a nawet czasami czterokrotnie więcej. I oczywiście pomijam tutaj ten fakt, że prawdopodobnie Turcja w ogóle nie wejdzie do Unii Europejskiej, ale to ma się, że tak powiem, nijak do tego, że Turcja przygotowuje swoje prawo pod tym kątem, żeby jednak wejść. Więc no niestety Ta swoboda, o której mówimy, prawdopodobnie się kiedyś skończy. No umówmy się, kochani, no jedną z podstawowych zalet inwestycji w nieruchomości w Turcji jest to, że po pierwsze odbywa się to często, tak jak powiedziałam, gotówkowo, a po drugie kwoty deklarowane do ksiąg wieczystych są dużo, dużo niższe od cen transakcyjnych. I nadal to jest wszystko robione w ten sposób, że tak się da, że tak można. Właśnie, że tak powiem, w celu zachęcenia inwestorów jest po prostu zostawiona furtka w ustawie i oczywiście wszyscy z tej furtki korzystają. Oprócz tego ja widzę, co się dzieje na przestrzeni tych 15 lat, jak tutaj mieszkam, że możliwość była kupna nieruchomości 50-metrowej za 25 tysięcy euro, a teraz taka nieruchomość będzie kosztowała 2 razy tyle. Albo już za chwileczkę nawet 2 razy tyle nie wystarczy, żeby kupić taką samą nieruchomość. Poza tym obserwuję ewidentnie trend zmierzający w tym kierunku, że ludzie właśnie bojąc się tego, co się dzieje na świecie, wycofują pieniądze z kont bankowych i inwestują w nieruchomości, bo umówmy się, kochani, z walutą widzicie, co się dzieje, ze złotówką widzicie, co się dzieje, z lirą widzicie, co się dzieje, więc w tym momencie, już pomijając, że jestem pośrednikiem i oczywiście będę zachęcała do inwestowania w nieruchomości, bo to jest mój biznes i to jest mój interes, ale już pomijając to wszystko, tak stając obok i mówiąc po prostu obiektywnie, nieruchomości okazują się po prostu jednym z nielicznych, stabilnych, a przynajmniej w miarę stabilnych narzędzi inwestycyjnych. Może się ze mną nie zgodzicie, nie wiem. Ja nie jestem ekspertem, jeżeli chodzi o dywersyfikację portfela i o różne, różne możliwości inwestycyjne, bo można przecież oczywiście zarabiać pieniądze w różny sposób, pomnażać te pieniądze w różny sposób, aczkolwiek widzę, jak ja pomnażałam pieniądze, czy jak ja pomnażam pieniądze poprzez inwestycje w nieruchomości, jak robią to moi klienci, jak chronią wartość swoich pieniędzy właśnie zakupując tutaj nieruchomości, a w międzyczasie mają według mnie tak zwane bonusy w postaci zysku z wynajmów. Myślę, że dopóki będziemy mieć słońce, dopóki będziemy mieć ciepłe morze, a dopóki tutaj będą ceny dużo tańsze niż są w innych kurortach nad Morzem Śródziemnym, myślę, że dopóty będzie zapotrzebowanie na kwatery, na apartamenty pod wynajem. Te, którymi zarządzam, mają się całkiem dobrze. Mam takie, które jeszcze dobrze nie zostały wykończone, a już mam wykończone, w sensie zakończyła się budowa. Nie wiem, na przykład tutaj będziemy mówili, o wiem, pamiętacie Smarta czwórkę, którego Gdzie przeprowadzałam wywiad z panem Salmanem. Słuchajcie, kochani, w poniedziałek jest tam sprzątanie. Zostały sprzedane wszystkie <laughs> mieszkania, zanim mogłam zrobić zdjęcia wykończonego budynku. Więc to też coś mówi, tak? To też o czymś świadczy, że nieruchomości w Turcji sprzedają się na etapie projektu, na etapie budowy, na bardzo wczesnym etapie budowy i na dobrą sprawę na rynku wtórnym już niemalże tylko możecie znaleźć mieszkania gotowe, bo na rynku pierwotnym większość z tych mieszkań po prostu już jest sprzedana. Robią się oczywiście nowe projekty, tak? Ten deweloper, o którym wspomniałam, że sobie dzisiaj po drodze tutaj pojechałam oglądać tę budowę, już mi wspomniał: Pani Aniu, proszę się nie przejmować, zaczynamy 3 następne projekty. Powiecie, ale kto to kupuje i po co? No myślę, że właśnie po to. Myślę, że właśnie po to, żeby chronić wartość swojego zaoszczędzonego, zarobionego, ciężko zapracowanego pieniądza. Macie ochotę na takie rozwiązania dla swoich pieniędzy, dla swoich pomysłów inwestycyjnych? Zapraszam. Tym razem już naprawdę do widzenia. Czas popływać teraz już. Koniec gadania.